Hej, witam serdecznie na kanale Analog Online, a właściwie witamy, bo jest tu ze mną mój pies. Gdzieś tutaj może pochrząkiwać, jeżeli takie dźwięki usłyszycie, to nie ja. To najprawdopodobniej nie ja. Jest taka sprawa, zakupiłem sobie spontanicznie aparat. Jest to aparat Zorki. Chyba jest to pierwsza wersja tego aparatu, tak mi się wydaje. Aparat jest w stanie nieznanym, kupiony za kwotę, no nieważne w sumie za jaką kwotę, ani małą, ani dużą. Patrząc na to, jakie ceny obecnie te aparaty potrafią y, mieć na eBayu czy na naszych polskich portalach sprzedażowych, to była cena średnia w sumie. No. Kurde, liczę na to, że będzie działał. Nie wiem, sprawdzimy to za chwilkę. Już jestem przygotowany, mam otwieracz, mam paczkę, byłem przed chwilą w paczkomacie. Ciężki. No i otwieram po prostu. Trochę poszeleszczę. Aparat Zorki. Do tej pory miałem kilka aparatów Zorki. Kilka przewinęło się przez moje ręce. Jednym z, pier- jednym z pierwszych aparatów, y, jakie miałem, takim y, w pełni manualnym, to był aparat Zorki cztery. Miałem go przez długi czas. Y, Moja mama kupiła go od mojej, y, od jej koleżanki, no dosłownie za butelkę wody, <laughs> kiedyś tam, w dawnych czasach, przed internetem. No i tyle. I przez długi czas miałem ten aparat, uwielbiałem Zorkę, Zorkę cztery, ale niestety zostawiłem ją w namiocie, w przedsionku, padał deszcz, zamokła i to był jej koniec. Ach, szkoda, bardzo żałuję. Nie, nie dało rady jej odratować. Tak, a teraz mamy Zorki jeden najprawdopodobniej. Dobra, wyjmuję to z pudła. Czemu ją kupiłem? Bo obecnie nie mam żadnego aparatu dalmierzowego. No. Dobra, czy tu jest pół kilo schabu, czy to jest aparat Zorki? Zobaczymy. Kurde. <laughs> Jest! Jest coś ciężkiego? Jest jakaś skóra?
Ok, aparat w futerale. O, jak poprzednio Rolleiflexa z takiego zielonego osadu oczyszczałem, to teraz mam to samo. Aparat przeleżał długo. Jego historia jest taka krótka i nieznana, bo człowiek, od którego ją kupiłem, to, to co? Z kolei gdzieś tam ją wynalazł w jakimś mieszkaniu. Przeleżała w pudle, nikt jej nie chciał, no to ja ją sobie wziąłem. I zobaczymy, co to jest. Dobra. Tak, futerał wygląda spoko. Jest tam poobijany, porysowany, ale cały. No i jest aparat Zorki. Fajne są te pierwsze wypusty, bo one są takie małe, poręczne, normalne. No wygląda jak lejka. Wygląda jak lejka trójka. Identycznie. Dobra, wykręcę tutaj mocowanie. <clears throat> No, też trochę pośniedziałe. Czekajcie, bo tu mam coś jeszcze. Tu jest... Co to jest? Co to jest? Tu mam taką... Myślałem, że to jakaś ściągawka z tabelami naświetleń albo coś w tym stylu, ale nie. Nie wiem, co to jest. Czy to jest jakaś pomoc do nakładania filmu? Nie wiem. Dobra, futerał jest ok. Odkładam go. Fajny jest ten aparat, jest mega mały. Przyjemnie się go trzyma w ręku. Oryginalny, oryginalna zaślepka obiektywu. O, jest filtr żółty. Super. To sobie tu odłożę. Taki ściągany. Co to jest za filtr? Filtr P Z O. Bez gwintu. Dobra. No i teraz nie wiem, czy to się po prostu wyjmuje, wyjmuje i przekręca. Tak jak w lejce. Dobra. Spoko, fajnie wygląda. Ym, tutaj trochę mi zaparowało. Jest zero stopni na zewnątrz. Przesyłka przed chwilą została wyjęta z paczkomatu. Także wszystkie smary, jeśli są zastałe, no to nie pozwolą pracować migawce. W środku muszę powiedzieć, że czysty. Wizjer jest czysty. Plamka, yy, plamka dalmierza widoczna, wyraźna. No, już mi tu trochę zaparowało. Dobra. Naciskam, nic się nie dzieje. Jak to jest ustawione? Ale ciężko chodzi. Tam jest chyba film w środku. Dobra, jedna pięćsetna sekundy. Nic z tego. No, nic z tego. Ym, Widać od razu, że smary są tutaj. Kurde, jak to odkręcić teraz? Dobra, odkręca się. Odkręcimy obiektyw, zobaczymy jak w środku. W środku wygląda ok. Obiektyw też wygląda dobrze. Yy, nakręcę jeszcze raz. Ciężko chodzi, to już widać od razu. Yy, migawka, kurtynka z tej strony wygląda dobrze. Sprawdźmy. Coś tu przeskoczyło. No wiadomo, że to jest... Nie wiem, jest za, za wolno to leci. Powinno być to dużo szybciej. Otworzę dół. Yy, kurde, jakoś to ciężko wszystko chodzi topornie. Ciężko. To bardzo ciężko. A, bo to jest otwarte. Tak? Nie. Nie, to tutaj po prostu toporne są te wszystkie. O, no, mówiłem, że tu jest film. Co to jest w ogóle? Coś od kasetki? No, film jest ewidentnie nawinięty, jak go to wyjmuję, to... Nie, to jest ro rolka. Szpulka znaczy. A to co to jest? Hmm. Tu też jest szpulka. Nie, to nie jest film. To są po prostu dwie szpulki, ale to strasznie ciężko chodzi, to jeżeli tu nic nie ma. Kurczaki. <clears throat> Dobra, aparat chodzi mega ciężko. Nie powinien aż tak być tutaj toporny. Damy krótszy czas. Znaczy nie krótszy, a dłuższy. Jedna setna. Hmm. Według mnie za, za szybko, za wolno, przepraszam, to leci. <clears throat> Jedna sześćdziesiąta. Hmm. No też działa. Jedna czterdziesta. Tutaj już nie, już. O, widać, że zerwany film jest w środku. Komuś się zerwał film i tam został. Trzeba to wyciągnąć. No dobra, tu widać, że już kurtynka. O, to, to pokażę, może będzie widać coś. Coś tu widać, film jest zerwany, tu kurtynka na jednej sześćdziesiątej bodajże już się zatrzymała. Oj, lepiej tego nie ruszać. Kurde. Nie, na jednej czterdziestej. Hmm, no już lepiej się tym nie bawić.
Dobra, przestawię na jakiś szybszy czas. Jedna dwusetna. Jakoś to leci. Aparat jest do czyszczenia. Tak to wygląda. Zdjęłano. Nie. Zihotoweleno w Z S S R. Made in U S S R. Zorki. Czyli Zorka. No i git. Dobra. Teraz tak, dam jeszcze to na T Z. A, to nie tutaj. Kurczę, co ja robię. Jeszcze raz. Ok. Trochę strach to wszystko. Czekajcie. Za dużo naraz chcę zrobić. Zaraz tutaj. Nie, no kurtynka, nie, nie, nie. Blokuje się. Nie jest sprawny. No i dobra, na razie wędruje u mnie na półeczkę. Aparat jest yy, do czyszczenia. Wędruje na półkę. Będzie czekał na lepsze czasy. Ym, tutaj poszukam kogoś, kto w miarę szybko to przeserwisuje. Także taki zakup. Czy udany? Nie do końca on jest udany. Gdyby było trochę taniej, byłoby trochę lepiej. No. Także z takim tutaj komunikatem odmeldowuję się. Żegnam Państwa. Do usłyszenia, do zobaczenia następnym razem. Heja!